Rozbierali nas do naga. Każdy raz była tam pani policjantka, ale byli także kamery na ścianie, to nie wiem, kto to widział. I tak było 3 razy, ponieważ przywieźli nas tam, rozebrali, kiedy wywozili, tak samo rozebrali do naga i jeszcze raz. Najcięższe, że nie wiedzieliśmy, czy nasi krewni wiedzą, gdzie jesteśmy, ponieważ kiedy jechaliśmy z Okrestina, to przez okienko tego busika widziałam swojego męża, który tam stojał i rozumiałam, że on nie zna, gdzie ja i gdzie ja będę. Oskarżono mnie o zaburzenie porządku, jak mówiono w tym protokolu, że krzyczałam, nie dawałam pracować członkom komisji wyborczej na tym lokalu, gdzie byliśmy, że po licznych prośbach milicjantów nie zgodziłam się przestać to robić i że po tym nie zgodziłam się pójść z milicjantem do samochodu i że się opierałam, że próbowałam zbiec. Mieszkam już od lat na Białorusi i rozumiem, że to nie zależy od pracy, którą wykonujesz, że może ci spotkać wszystko, co tylko można wyobrazić. Byłam gotowa. Byłam gotowa do tego, że sąd nie będzie na mojej stronie, że nikt nie będzie mnie słuchał. Ja mam dużo znajomych i przyjaciół na Facebooku, którzy się spotkali z tym, ale chyba dlatego, że nie mają dzieci, po prostu nie otrzymali na tym sądzie grzywny, a otrzymali dodatkowe dni w więzieniu i powrócono ich na Okrestina. Te dziewczęta, z którymi byłam razem w kamerze, wrócili na Okrestina w te dni właśnie, kiedy to było najokropniejsze. I to wszystko wiedzieli i to strasznie.